Cześć. A dzisiaj mam dla Was paczkę, którą już, do której zajrzałem i znalazłem list od widza Bartosza, <clears throat> który podsyła mi, jeżeli tutaj dobrze wszystko ogarniam, to dwie wkładki, z czego jedna to jest LOBIX X T, druga to jest wkładka F trzy firmy ISEO. Tu macie tekst od, od widza Bartosza. Chodzi o to, że chciał sprawdzić, chciałbym porównał te wkładki pod kątem odporności na, na, na ataki. <clears throat> Liczę na to, że LOBIX X T dłużej wytrzyma niż ta wkładka F trzy ISEO, która była montowana u niego tam standardowo na bramach. No i zobaczmy, sprawdźmy, przeanalizujmy, rzućmy okiem na to, co tutaj w pudełku się znajduje i spróbujmy poddać to jakiejś tam realnej ocenie. Od razu mówię, jestem laikiem, jeśli chodzi o te rzeczy, i hobbystą, a nie profesjonalnym ślusarzem, czy też osobą, która montuje zabezpieczenia mechaniczne. <clears throat> LOBIX, tu jest karta. I cóż, zróbmy szybki, mały rekonesans. No dobra, tutaj już widzę, ten LOBIX ma wejście na klucz taki, który znam z, choćby z Hectora lub też kłódki mm, lub Tantal. Tak, dobrze mówię? Tak. No i tutaj jest y, trudna sprawa. Tu naprawdę to, mm, to jest poza, y, poza tą taką wkładką. Moment, moment. <laughs> Poza wejściem tego typu na klucz Abusa, to to jest według mnie drugie pod <laughs> względem trudności na tą chwilę. Ale no, może, może trzecie. Ale y, jest tam jakaś mm, szansa manipulacji, aczkolwiek jest to mega trudne. No, nie, nie, mega trudne, mm, trudno czytelne. Tego Hectora spróbujemy sobie, tak samo tego lob, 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 Lobixa, spikować pewnie, ale jakoś na razie po Hectorze nie podejmę się tego zadania w tym momencie. Więc porównując te dwie wkładki, tę F trzy ISEO i Loba, to według mnie od razu wygrywa LOB na starcie, jeśli chodzi o wejście na klucz. Przyjrzyjmy się tym wkładkom jeszcze.
No, no, no to, to też dosyć ciekawe, że ten F, ta, ta wkładka F trzy nie ma, nie widzę tutaj żadnych zabezpieczeń przeciwko przewierceniu, skoro to jest wkładka, która siedzi w, w bramie garażowej, to można by potencjalnie dosyć łatwo ją przewiercić, tak? Gdzieś tam na zewnątrz jest to jakieś tam garaże w nocy, no nie wiem, czy ktoś by słyszał. Yy, LOBIX ma co najmniej dwa, a te dwie tutaj dzióbki chyba też są są czymś w stylu antyprzewierceniowe. No tu na pewno są kołki stalowe. Tutaj też prawdopodobnie tegoż typu zabezpieczenie jest wciśnięte. Więc ta wkładka przynajmniej ma, ma elementy, które mają utrudnić, mm, mocno wydłużyć czas wiercenia, przynajmniej w tym zamku, i zniszczyć parę wierteł. <clears throat> Więc tak na, na, na sucho, yy, sucho oglądzi, na, na sucho yy, wygrywa zdecydowanie LOB, a wkładka F trzy jest troszkę z tyłu. Dobra, ale zanim, yy, zanim już ją pogrzebiemy, to spróbujmy sprawdzić yy, jej odporność na, na pikowanie. Jeszcze zanim o pikowaniu, to wkładka LOB ma tutaj, no to raczej są piny pasywne. Pewnie z uwagi na to, że to jest wkładka pięciopinowa. To się szybko pokończyły różnego rodzaju, kombina- różnego rodzaju kombinacje. No i producent zdecydował się na dorobienie tych pinów pasywnych, które gdzieś tam mnożą te, te możliwości klucza. Generalnie najczęściej jest tak, że tych pinów wcale nie musimy ruszać. Jeśli są pasywne, pasywne, to nie musimy w ogóle podczas pikowania. Klucz F trzy wygląda w ten sposób. Też działa ok. No jest wycięty dosyć ciekawie. Jest w, góry doły są, tak? Więc, więc, więc też przemyślane, wycięcie jest przemyślane. Też jest pięciopinowy. Dobra. To tyle z paplania. Spróbujmy dobrać napinacz i coś tutaj powalczyć. Znaczy, coś się tutaj powysypywałem. No ten, no. Lobixa nie, nie atakuje na pewno na razie. Nawet nie wejdzie. Może ten. O, dobra. Jest jakiś punkt odniesienia. Napniemy go leciutko. No i spróbujemy zaatakować.
Pierwsze piny nie chciały gadać. To jest z tyłu. Dał jakiś feedback. No ale raczej delikatne. O! Cóż, poszło szybko. Troszkę szybciej niż się spodziewałem. Tutaj, czy tutaj czułem jakieś piny zabezpieczające? Chyba nie za bardzo. Raczej w przypadku porównania tych, tych, tych wkładek, o który prosił widz Bartosz, no to tym wytrychem, takim wygiętym hakiem, tutaj pierwszy, drugi, no ale to już jest wszystko ciężko bardzo manipulować w tym, w tym, w tym zamku. To też ma swoje plusy i minusy, ponieważ tak wycięta wkładka powoduje to, że te piny niby są, no tu jest taki wysoki, niski, ale nie może być za bardzo, yy, za bardzo <laughs> powycinane, jak tutaj przytoczę tego, który prawie jest prze, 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 prze tu nie prawie, tu jest po prostu dziura w tym wycięciu zrobiona. Mm. Często te, pin, te, te, te zamki takie mocno pokręcone, no siłą rzeczy gdzieś tam te, do, no maksymalnie do, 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 do tego paska piny są wycinane, a wyżej to już tylko jest takie pokręcenie, żeby utrudnić wejście wytrychem. No i bardzo fajnie, no naprawdę, naprawdę to działa. Dobra, nie paplam, yy, spróbujmy ten zamek rozebrać i zajrzeć do środka. Jeżeli, Bartoszu, byś chciał go z powrotem, to daj mi znać. Ja go poskładam pewnie, biedny miś. Tymczasem z tego mojego krótkiego podsumowania no, wynika to, że ta wkładka jest klasy niżej co najmniej od Lobixa. Choćby tak, trzy rzeczy: wycięcie na klucz, mm, brak zabezpieczeń widocznych wizualnie na antyprzewierceniowych. Zobaczymy, czy piny są, być może kołki są jakieś takie mm, twardsze, ale to zaraz się o tym przekonamy. Mm.
To, to. I wydaje mi się, że to nie było pinów zabezpieczających. Natomiast ja jeszcze poza Lobixem to już dawno, dawno temu Grzegorz mi podpowiedział, żebym kupił to, a być może mi przysłał, ale chyba ja to <laughs> kupowałem. Jeżeli Grzegorzu coś źle mówię, to, to sprostuj proszę. I to jest Hector, to jest wkładka bardzo podobna, jeśli chodzi o wejście na klucz tego Lobixa, to jest pięciopinowa i ona ma na pewno piny zabezpieczające. Bawiąc się z nią, gdzieś tam jakieś fałszywe takie ustawienie mi się zdarzało. Tutaj czułem ruchy na napinaczu ustawiając te kołki, ale bez jakiegoś wyraźnego ani utrudnienia ich ustawiania, no może trochę tam ciężko chodziły momentami, ale chyba nie było dramatu, ani też nie było mm, jakichś, no hantelek wysokich na pewno nie. No, wydaje mi się, że tu nie ma nic zabezpieczającego. Dobra, nie paplam, wyciągnijmy. Ten tutaj element, z którym mam problem z nazewnictwem. Ni to Omega, ni to Seger. Ktoś mi pisał, żebym to nazywał jako pierścień zaciskowy, ale to też nie do końca. A, takie tam <clears throat> rozterki formalne. Czy to już wychodzi? Nie, jeszcze nie chcę wyjść. Dobra. No teraz, teraz już trochę zdecydowanie chcę wyjść. Dobra. Już nie trochę. I zajrzyjmy. Oczywiście mówię, Bartoszu, jeżeli nie, nie, nie dałeś znać, czy chcesz tą wkładkę z powrotem. Ja oczywiście podejmuję się tego, żeby ją złożyć w razie jakbyś ją potrzebował. Tymczasem spróbuję wyjąć dwie omegi. O! Nie, nie, za późno. Z dwoma omegami? Nie, nie, jeszcze może nie za późno. Gdybym złożył dwie omegi, to mógłbym go ładnie wypatroszyć. Aczkolwiek teraz... Dobra, nie no. Już nie...
Nie, już, już nie panikujmy, nie kombinujmy. Mogłem zacząć od tej drugiej, wtedy bym mógł ten mój przepychacz włożyć i troszkę czytelniej wam to być może wypatroszyć, ale jak ostatnio poszło profesjonalnie, dzisiaj będzie półprofesjonalnie. Kołki związane, które, które, które gadają z kluczem, kipiny. Wszystkie normalne, w sensie bez żadnych, no, no, standardowe. Nic tutaj, co by miało w jakikolwiek sposób mi utrudnić pikowanie. Aczkolwiek w tych kołkach to raczej rzadkością jest cokolwiek, jakieś, jakieś rzeczy, które mają utrudnić. Dobra, gdybym wyjął tą, tą omegę ze środka, może spróbujmy teraz tak na szybko, to być może mógłbym tutaj włożyć coś i powolutku, o, tam jakieś pakuły, panie Bartoszu, <laughs> w środku tej wkładki z bramy garażowej. Bo tego nie, raczej nie wyjmę tak po kolei, ale już widzę, że moje przypuszczenia były prawdziwe. Co do kołków, wszystko tu jest standardowe. Trochę teraz żałuję, że nie spróbowałem go, tego zamka zrejkować, ponieważ a, byłoby potencjalnie szansa, aczkolwiek wycięcie klucza chyba tam była, był ten trzeci pin bardzo, bardzo mocno mm, by, by, był głębszy, reszta była płytsza, więc i to wizualnie widocznie <clears throat> było mm, wyczuwalne. O, czekajcie, tutaj o, to ten pin, o którym mówię, to jest ten, czyli ten był wysoki, ten wciśnięty i rejkowanie raczej tutaj by się nie powiodło. Mimo iż konstrukcja zamka wskazuje na potencjalnie łatwe rejkowanie. Nie ma żadnego pinu zabezpieczającego. Wkładka nie posiada żadnych zabezpieczeń antyprzywierceniowych. No, moim zdaniem LOBIX, który wizualnie już tutaj posiada pewnego rodzaju utrudnienia dosyć poważne, to nie jest jeden kołek antyprzywierceniowy, raczej są ich cztery sztuki, wygrywa. Wygrywa w przedbiegach kształt wejścia na klucz.
W porównaniu z tym F trzy ISEO to jest przepaść. To, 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 to jest, to jest, ten też ISEO nie jest prostym wejściem. Ja używałem pika cienkiego, ale grubszym. Zobaczmy. Zobaczmy, żeby kamera nie poleciała tylko z daleko. <clears throat> Ja wam wziąć jakiś niezbyt, może ten, taką y, wygiętą, wężyka wygiętego i zobaczcie, tutaj się daje jakoś manipulować w tym zamku. Dałoby się tutaj go włożyć i, mm, i coś tu próbować te piny ustawiać. Natomiast podejrzewam i obstawiam, że w Lobixie no i tutaj tu możemy go wsadzić, ale to on kompletnie nie gada z pinami, ponieważ piny są dopiero za tym zakrętem. I naprawdę to, to jest taki, tak jakby nie jest płynny, tylko jakby pikseloza to była. Ten, ten zamek, zwróćcie uwagę, uwagę, zwróćcie uwagę, jest taki powycinany jakby po kwadracie. I naprawdę fajnie przemyślana sprawa. L O B zrobił, zrobił robotę. Zamek, który wygląda normalnie, zwyczajnie. Natomiast, no nie, tego, tego w ogóle nie, nawet nie włożę, żeby tym, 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 tym zgadać z pinami. <clears throat> Mogę oczywiście, cienkie, cienkie wytrychy mam takie, które, które gdzieś tam, gdzieś tam się udaje coś pogadać i będziemy oczywiście atakowali tego typu konstrukcje, nawet taki mały wytrych, który jest hakiem. No, nie, nie, on tu nie, on tu nie, nie podejdzie. Natomiast w tym zamku no miałoby szansę powodzenia. Tak, tutaj po kolei w tych komorach sobie mogę dłubać. Dobra, <clears throat> trzymajcie się, dzięki wielkie za, za podesłanie, Bartoszu, konstrukcji. Tutaj jak, jak, jak pytałeś, zobaczyć porównanie, żebyś chciał tych dwóch zamków wkładek, no to porównania jako takiego w tej chwili ci nie zademonstruję, ponieważ nie mam za bardzo y, czym tutaj tego, tego, tego y, loba zaatakować. Czym, może nie do końca, by się znalazło. Znalazłby się jakiś wytrych cieniutki, którym bym mógł tutaj coś dubać, ale mm, wątpię na tą chwilę w realne powodzenie ataku w rozsądnym czasie. Na pewno ten lob jest klasę, klasę, parę klas wyżej niż zamek ten ISEO. Jeżeli y, Tutaj mówię o, o zabezpieczeniu nie tylko antypikowym, to według mnie dyskwalifikuje ten zamek, ten F trzy, to, że on jest zewnętrzny, jeszcze zamek gdzieś tam w garażach, to, że on nie posiada żadnych zabezpieczeń antyrozwierceniowych. A to, to, no to, to już jest dramat, bo tutaj podejść z wiertarką, wkrętarką, paręnaście no, sekund, może nie, dobra, powiedzmy minutę, dwie i zamek jest rozwiercany w miarę cicho i możemy sobie wszystkie piny wydubać i czymkolwiek wtedy kręcić bębenkiem, jednocześnie poruszając zabierakiem, tak jak ja to teraz robię, cienkim wytrychem. Po prostu pinów wtedy już nie ma. Dokładnie to samo, jak ja teraz wysypałem. Więc to jest największy minus według mnie tej konstrukcji. Pikowanie pikowaniem, ale raczej siłowo atakują panowie złodziejaszkowie, którym bym łapy ciął. Dobra. Nie paplam już, czyli tak rozgadałem. Dziękuję bardzo za podesłanie. Lobixa będę męczył. Na pewno. Hektora zresztą też. Loba. Będą materiały za czas jakiś pewnie z tymi zamkami. Być może na tarczy. Typu prezentacja czegoś, czego pozornie prostego, a nie pięciopinowy tylko zamek, a jednak nie udało mi się spikować. Zobaczymy. Dobra, nie paplam, czas pokaże. Trzymajcie się, dzięki jeszcze raz za Bartoszu za podesłanie zamka. I cóż, cześć!